Cześć, witajcie, to ja, Kuba i będę dzisiaj grać w Ben Story. Wcześniej była ten muzyczka i mnie w ogóle nie było słychać, dlatego usunąłem filmik. O, nie zdążyłem jeszcze, kurczę. Muszę poczekać na następny bus. Dobra, tutaj idę, bo tutaj wszyscy idą teraz. I mam nadzieję, że będzie dobrze. W sensie ten... Jest nas sześciu, to jest mało. Tak myślę. Dobra. Ehm, a, mówię, nie mówiłem, że mam wadę wymowy na R. E, no, i mam wadę wymowy na R. Więc jak będę mówił rzeczy z, z, z literą R, to będzie mnie trochę dziwnie słychać. Dobra, nagrywa się, wszystko nagrywa. Tak myślę, że się nagrywa. To jest mój pierwszy materiał na tym koncie. Tommy i to jest jego mama, nie? Um, cześć ludzie, witajcie w moim domu. To jest moja mama. Cześć dzieciaki, bardzo miło was poznać. Czy jakoś tak, dobra. Ja może tego nie będę komentować, bo ja nie wiem, dziwnie brzmię, gdy nagrywam i no, wolę nie. Mamy eksplorować dom. No, tutaj nic nie ma za bardzo do eksplorowania, więc no. E, nie mam za bardzo co <laughs> robić tutaj. A, dobra. Tutaj jest Tommy. Ten story to jest takie, nie wiem, nowe story, bardzo popularne nawet, by można było powiedzieć. Dobra. Come on guys, let's go. Dobra, idziemy na dwór. Nie, zostaw, ja chcę to strzelić. Patrzcie! Dobra, jest gol! Łatwo! S, S. Idę na huśtawkę. Kurczę. Zagrajmy w Talking Bena. To nie będzie dobry pomysł, tak myślę. Dobra. O, teraz całkiem nie słychać.
Yes.
E, słuchajcie, jak będzie muzyczka, to nie będzie mnie słychać. To nic nie będę mówił wtedy, okej?
Uh. No. No. Yes. Na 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 na.
Dobra, i gdy jest taka w ogóle, gdy coś słychać, to, e, to po prostu, e, no jak jest muzyka, to po prostu mnie nie słychać na filmach i no nie mogę, muszę dodawać w tle jakieś, nie wiem, no. Chyba że będę głośniej mówił, to nie wiem. To będę głośniej mówił, ale bez muzyki na razie bym zobaczył na O B S-ie, na jakimś testowym filmie, wiecie? Bo ja, ja mikrofonu nie mam i dlatego tak dziwnie brzmię. Dobra. Yy, tej pizzy nie jem, bo nie wiem, grałem kiedyś w kempinga i pizza czy coś tam w tym stylu było zatrute. Więc nie jem. Oj, chwilka. Dobra, wróciłem. O kurczę. Idealnie zdążyłem. Dobrze. Czyli mogę głośniej mówić chyba. Nie wiem, zrobię wam jakąś ankietę czy coś. Ja do góry. Jedyne prawilne łóżko. Ja, za, ja zawsze marzyłem o takim łóżku, które by było ten... Jak się nazywa? Mm, chyba że tu się da jakoś tą muzykę włączyć. Nie wiem, shop? A nie, za Robux nie będę. Nie da się. Tak myślę. Chyba. Zobaczę.
Chyba że się da, to napiszcie w komentarzach, czy coś. Mikroprofiler? Co to jest? Nie wiem, wyłączę to lepiej. A, i full screena włączę sobie. Dobra. A, i jeszcze F jedenaście. Czy wy też nie możecie spać? Dobra, włączę na chwilę tą muzykę, bo tutaj nic nie ma chyba. A nie, dobra, jest, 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 jest! Ale dobra, zobaczę na filmiku, czy będzie mnie trochę słychać chociaż. Ale włączę na razie tę muzykę. Bo boję się, że mnie nie będzie znowu słychać i ten. I patrzcie, tutaj jest Ben. Tutaj nas wciąga do telefonu chyba. Dobra. Tutaj jest Ben. Siema Ben. Albo chwila, schowam się w Benie. Patrzcie. Prawie mi się udało. O, patrzcie. Ben. Ben. Dobra. No chwila, do piwnicy pójdę. Tutaj gdzieś była piwnica chyba. Tak myślę. Nie wierzę, ludzie. Zostańmy tutaj jeszcze chwilę dłużej. Dobra, mamy ten klucz. Ale mamy Bena! I z tego co wiem, wiem, wiem od kogoś... O kurde, dobra. Wiem, że można wejść na strych za pomocą tego klucza również. No a więc wchodzę. Oj, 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 Ben, a to mi se stoi i nic mu się nie dzieje tej. Tutaj sobie wchodzisz i Ben cię nie może dorwać, chyba że się do ciebie tepnie, bo on może się teleportować. No to teraz na chwilę włączę, nie będzie mnie słychać, ale włączę.
Ben. Ben. Nie, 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 nie.
Tam jest Ben! Na, na dole.
Ben.
Ej, tepnął się do mnie! Ja pierdziu.
Ben.
Uciekam!
Nie wiem, nie wiem jak ściszyć tej muzyki.
Ben.
Tepnął się znowu. Kurde.
Pizza! Pizza!
Ej, słuchajcie, nie miałem jak włączyć głośności, bo się Ben do mnie tepnął normalnie. Tak, są drzwi. Tylko ja, ja nie wiem, gdzie był klucz. No w sensie w ogóle nie wiem, gdzie jest. Tutaj może, a nie, tutaj jest wyjście chyba. <laughs> O nie. Ciekawe, gdzie jest ten klucz. Może na strychu on gdzieś był? Ale raczej nie widziałem go na strychu. A, był na strychu. Mam. O. Patrzcie, mam basement killa. Kij, kija. O, o Boże! Myślałem, że tutaj można spaść. Patrzcie, będę szybciejszy, szybszy. Nie, wyprzedziła mnie. Ha! Pierwszy. Co tutaj jest? Dobra. Ej, patrzcie! To jest szkielet. Włączę aż ten. Dźwięki na razie. Dobra. Na razie nie ma żadnej muzyki. Więc jest dobrze. I mnie słychać, nie? Nie, jest jakaś muzyka. To trochę ściszę. Dobra, jest muzyka. Ale trochę słabo ją słychać, ale na wszelki wypadek to wyłączę. Dobra. Tomi, co robimy? Nas jest tylko trzech. Przetrwało nas tylu. Tutaj będziemy pewnie musieli wziąć badyla. O, mamy. Tom jest podejrzany jakiś. Ja go walę. O! A, dobra, to mamy wejść, tak? Znaczy nie wiem, bo tam są jakieś ścieki, to ja nie chcę iść. No i tak się mnie przetepało, no. Zarąbiście. A nie, więcej nas jest. Co? To wygląda jak jakiś dead end. Czy nie wiem, jak to się mówi po polsku. Ehm, kurczę. Nie pamiętam, no. Dobra, jest obby, tak jak myślałem, ej. Co jest?
O kurde. Prawie się przewróciłem przez to. Patrzcie, jakimi jesteśmy mistrzami. S. A czy... Ej, to mnie oszukuje. Ty oszukujesz, nie. Nie, no, ja, ja go już nie lubię tej. Oszust. Napiszę im. Tommy is cheater. Ej, bo on napisał mu, żeby zginął. O, dead end się mówi, no. Ten, po polsku nie wiem. Krwawy. Koniec! Ej, dobra, walimy go, walimy go. No, on nic nie robi. Dobra, przeskoczyłem to. To jest jakiś ten? Tylko sprawdzę. Jest. Get him! Patrzcie, ile mu zabieramy H P. Ja tej. Dobra. I to będzie takie kółko? O, zginął ktoś.
Kurde. Dobra, już? O nie. Ej, ziomek, bo zaraz zginiesz. Co on robi? <laughs> Ja tej... Ja też na początku nie wiedziałem, o co chodzi. Dobra, Dizzy. A nie, jeszcze nie. Ben to jest dog water. Na końcu, gdy zginie czy coś, jeśli nam się uda, to dog water <laughs> mu napiszę. Nie no, nie będę taki. Już? No fajnie tej. To, o, dobrze. Już myślałem, że nie zdążę. No ile? Można? Tak! Nie, ja go nie atakowałem chyba. Jest! Good ending tutaj było coś. I jakiś bad ending. You dog water! Dobra, to napiszę mu good ending. Stay czy jakoś tak? Nie wiem, no jakoś tak to było. Oglądałem u jakiegoś youtubera też. Dobra, już mu nie piszę. Może jak to będzie? Dobra, może z nami iść. Nie no, jest to jest przywitanie. Dobra, jest git. Nice. Dobra.
O, patrzcie, jest tutaj Ben. Dog water. <laughs> Nie no. Dobra. Good ending. Dobra, to ja was żegnam i miłego dnia i w ogóle.